Cześć kochani, witam się z Wami w dzisiejszym vlogu. Ja już jestem w pracy, jak widzieliście, z Lakim byłam na spacerze. Mamy piękny wiosenny dzień, także witam Was w dzisiejszym vlogu. Hej, ja wyszłam z pracy i ała, i idę do sklepu, ale takiego osiedlowego, ponieważ chcę zrobić taki deser jednopudełkowe, da, ciasto czy coś takiego i muszę kupić kilka rzeczy. Mam zamiar zrobić dwa, zobaczę, czy mi to wyjdzie, czy będą wszystkie składniki, bo mam kilka, ale nie wszystko. Więc idę dokupić resztę. Zrobiłam sobie małą listę zakupów, więc uciekam. I później krótki spacer z Lakim, obiad i długi spacer z Lakim. Więc odezwę się potem. Cześć kochani, witam Was w niedzielę, ponieważ wczoraj nagrywałam niby tego vloga, ale... Mhm. I jest godzina po dwunastej chwilę, my jesteśmy na spacerze, bo o dwunastej wyszliśmy, a już trochę jednak chodzimy. Także jesteśmy na spacerze. Jest mega fajna dzisiaj pogoda, jest jeszcze cieplej niż wczoraj. Laki, chodź! Niż wczoraj było. <laughs> Wpadł do wody. Ojejku. Zostaw. Ale jesteś mokry. Dobra, <laughs> mniejsza o to. <laughs> Będzie brudny, będzie mycie dzisiaj chyba, co? E, <laughs> także my jesteśmy na spacerze. Jest cieplej niż było naprawdę wczoraj. E, ja mam tylko na sobie golf. Zostaw. Ja mam na sobie tylko golf z René. Kurtkę, którą kupiłam w tamtym roku w Kiku. E, jestem w jeansach i spodniach mam nerkę e, ze smakołykami, z wodą i smycz na szyi. I sobie spacerujemy. Jest piękna, ciepła pogoda. Wieje trochę wiatr, bo to jednak jest otwarte i tak dalej. No ale jest fajnie. Ja lubię tak spacerować z nim tutaj. On się wybiega, pobiega, pobiega. Wrócimy do domu. Także no. I powiem Wam, ile kroków y, zrobiłam, bo mam właśnie licznik kroków.
I zobaczymy, jaką tą drogę mamy, także się okaże, ile mamy. I co, odezwę się do Was może, jak będę wracała, albo jak już będę w domu, nie wiem, zobaczymy. Ostatnio <laughs> byliśmy aż tam w lasku, nie wiem, czy widzicie. Teraz dojdziemy, myślę sobie, tutaj jest taka droga, jedna idzie w tamtą stronę, druga idzie w tamtą. I nie wiem, czy tu też przecina, czy nie. I dojdziemy sobie do tamtąd i, i wrócimy, będziemy powoli wracać. Także tak, jest super pogoda. Lucky się wybiega. No, to idziemy dalej i zaraz wracamy do domu. My na takim, my już wracamy sobie powolutku i na takim... Chodź, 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 chodź. Jedzie samochód. Sorry, ale jechał samochód, musiałam wziąć Luckiego, żeby nic mu się nie stało. No ale my to na takim e, jednym spacerze robimy około czterech tysięcy kroków, więc no jest to dość, dość sporo, także fajnie. Ech, no i co, w sumie to ja może bym się chciała pożegnać z wami w tym vlogu. Mam nadzieję, że taka pogoda już nam się utrzyma i będzie się robiło nam coraz cieplej, a nie znowu przyjdzie zimno. No i oby nie było wiatru, bo ten wiatr jest jednak najgorszy. Więc mam nadzieję, że ustanie ten wiatr, zrobi nam się ciepło. I piszcie, jaka jest pogoda u was, czy wychodzicie ze swoimi pilami, jeżeli macie jakieś zwierzątka, na, też na takie długie spacery, także co? Ja uciekam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku i tak, pa! W ogóle chciałam wam pokazać e, własnoręcznie robione ptasie mleczko e, fit i jest to coś mega. Ja mm, posypałam kakałem, ale następne zrobię z czekoladą. E, Chcę wam podać przepis, ale to myślę, że zrobię jakiś inny filmik osobny, ale jest naprawdę pyszne. Ja miałam trzy, porcję i jest to coś sztosowego. Naprawdę. Mniam. Także polecam wszystkim, dam Wam przepis, jeżeli chcecie, także piszcie, jeżeli chcecie przepis, to Wam go wrzucę, tylko chcę właśnie spróbować z innym twarogiem i polać go czekoladą, a nie kakałem, bo nie miałam czekolady mlecznej ani gorzkiej, tylko białą, a już nie chciałam białą lać, chociaż mogłam w sumie. Także um, spróbuję z innym twarogiem, bo jednak chyba wzięłam zły i wtedy Wam podam przepis, a przepis jest, jest z mm, Instagrama Mocno Fit bodajże, jeżeli dobrze mówię. Super fajne produkty. Takie jedno garnkowe dania, fit oczywiście, także fajne, fajny pomysł na takie słodycze w miarę zdrowe.